Cześć, czołem. Łukasz z tej strony, autor książki Rób to, co działa. I czytam moją książkę właśnie dla YouTubeowiczów za drobną opłatą jednej kawy w miesiącu. Dzięki za kawkę, powinienem ją odstawić w sumie, no ale co. Podpunkt siódmy. Insulina jest lekarstwem. Każdy zdrowy organizm wytwarza insulinę. Powtórzę. Każdy zdrowy organizm wytwarza insulinę. Każdy cukrzyk typu pierwszego wytwarza jej albo za mało, albo już wcale. Przed wynalezieniem insuliny cukrzyk typu pierwszego umierał w przeciągu sześciu miesięcy od diagnozy. W przypadku świeżo zdiagnozowanego cukrzyka typu pierwszego, który natychmiast zastosuje dietę ubogowęglowodanową, organizm reaguje tak zwaną remisją, czyli prawie normalną glikemią. Czasami jest potrzeba, potrzebna tylko insulina bazowa, czasami tylko insulina przedposiłkowa, a czasem nawet nie jest potrzebna żadna insulina. Wiemy, że glikemia powyżej dziewięćdziesięciu pięciu miligramów na decylitr prowadzi do uszkodzenia i umierania komórek beta trzustki. Wiemy, że prawidłowe glikemie zdrowych dzieci stosujących dietę ubogowęglowodanową mieszczą się w zakresie sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu miligramów na decylitr przez całą dobę, przed, w trakcie i po posiłku. W przypadku zdrowych osób przestrzegających takiej diety cukry są zawsze między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć miligramów na decylitr. Bardzo często u świeżo zdiagnozowanych cukrzyków typu pierwszego insulina w penach jest za mocna w stosunku do ich zapotrzebowania, a pompy często się zapychają lub mają inne błędy mechaniczne, bo nie zostały stworzone do podawania mniej niż siedmiu do dziesięciu jednostek insuliny dziennie. Doktor Bernstein wypisuje świeżo zdiagnozowanym pacjentom chorym na cukrzycę typu pierwszego recepty na insulinę rozcieńczoną w stosunku jeden do dziewięciu lub nawet jeden do dziewiętnastu. Nie każdą insulinę można rozcieńczać, ale te, które można, rozcieńcza się albo solą fizjologiczną, albo firmowym rozpuszczalnikiem. W innych filmach pokazałem, jak się to wszystko robi. W tej chwili, nawet jeżeli nie dostaniecie recepty na sól fizjologiczną do zastosowań parentalnych, to, to nawet zwykłą solą fizjologiczną możecie niektóre insuliny rozcieńczać. Nagrałem filmy dwa o tym, jak można to zrobić. Wiadomo, że to jest, to nie jest w warunkach takich aptecznych, więc to jest tylko taki przykład, jak to, jak to się robi, ale po prostu można, można jakby zasięgnąć właśnie takiej informacji, wiedzy, żeby po prostu zobaczyć, jak to mogłoby wyglądać. Ale najlepiej jakby to rozcieńczał albo lekarz, albo pielęgniarka, albo apteka. To nie jest żadna filozofia, to jest magicznie proste. Jak wejdziecie w te filmy, które na ten temat zrobiłem, to zobaczycie, jak to jest magicznie proste.
W Polsce te ostatnie są dostępne poprzez tak zwany import docelowy. Chodzi o rozcieńczalniki. Tak, lekarz musi złożyć wniosek online. Dzięki rozcieńczonej insulinie można osiągać doskonałą kontrolę glikemiczną. Jedna jednostka insuliny może obniżać glikemię na przykład o dziesięć do dwudziestu miligramów na decylitr zamiast sto pięćdziesiąt czy dwieście miligramów na decylitr. Tak jest przeważnie w przypadku bardzo małych dzieci, że po prostu trzeba insulinę rozcieńczać. Nie każdą insulinę doposiłkową można rozcieńczać. Igiełki są malutkie i jeśli strzykawki wbija się w tkankę tłuszczową jednym zdecydowanym ruchem, tak jak lotkę, to robienie zastrzyków nie boli. Chcę przez to powiedzieć, insulina nie jest przekleństwem, lecz wybawieniem, bo pozwala nie tylko przeżyć, ale przy umiejętnym jej stosowaniu pozwala czasem trzymać, zatrzymać postęp choroby, a nawet jeśli się te, to nie uda, to żyć pomimo nieuleczalnej choroby w świetnym zdrowiu. Pamiętajmy, insulina jest lekarstwem. W przypadku cukrzyka typu pierwszego za mało insuliny powoduje hiperglikemię krótkoterminowo i powikłania długoterminowo, a przedawkowanie insuliny zawsze kończy się ostrą hiperglikemią lub nawet śmiercią krótkoterminowo oraz insulinoopornością długoterminową. Także jeszcze w kwestii osób świeżo zdiagnozowanych i insulinoterapii po zastosowaniu zasad żywieniowych protokołu może się okazać, że będą potrzebne mikrodawki, czyli trzeba będzie tą insulinę rozcieńczać, tak? To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że insulina ta zewnętrznie wstrzykiwana również może powodować dodatkowy wyrzut, dodatkowy wyrzut przeciwciał przeciwko insulinie. Także musicie mieć tą świadomość, że czasami jest tak, że wstrzykujecie insulinę i cukier zamiast spadać rośnie. Jest taka możliwość. Organizm w ten sposób się broni przed wstrzykiwaną z zewnątrz insuliną. Jeżeli na przykład nikt nic, nic dziecko nie jadło, ale ma powiedzmy cukier lekko podwyższony i wstrzyknięcie insulina i, i, i insulina zamiast obniżać powoduje wzrost cukru, to może to być spowodowane po prostu wyrzutem przeciwciał przeciwko insulinie I G G, I G M, I G E. I w takim przypadku no, trzeba się po prostu zastanowić, jak, jak dalej postępować. Czy nie lepszym rozwiązaniem jest po prostu odstawienie całkowite węglowodanów, czy tam prawie tak jak Bernstein mówi, do tych tam, nie wiem, w przypadku dziecka ważącego szesnaście kilo to będzie maksymalnie, maksymalnie osiem gram węglo, gramów węglowodanów dziennie, czyli tyle co nic i, i po prostu sprawdzenie, co się będzie działo z glikemiami, bo czasami może być też tak, że yy, znaczy często jest tak, że ograniczenie węglowodanów, zastosowanie takiej diety Bernsteinowej powoduje yy, dramatyczną poprawę cukrów do normoglikemii, i trzustka jest w stanie odetchnąć z ulgą. Do tego pamiętajcie o tym, że oprócz insuliny są jeszcze różne inne metody, którymi można się wspierać. O tym jest też w dalszej części książki. Ale z tych rzeczy, których, które, które nie opisałem, to jest artemizyna, to są witaminy z grupy B, witamina D trzy z K dwa. Sprawdźcie sobie też z tym, ze sztuczną inteligencją, jaki jest wpływ selenu, cynku, manganu, magnezu, potasu na cukrzycę typu pierwszego. Sprawdźcie sobie, jak, jak działa na przykład na insulinowrażliwość odrobaczanie. Także to też są jakieś tam metody, które wspomagają. One nie zastępują w żadnej mierze insuliny, ale mogą wspomóc, szczególnie na początku choroby. Poza tym normoglikemia jest też osiągana krótkoterminowo przy pomocy normobarii i hiperbarii. To też pamiętajcie o tym. Dobra, to tyle z mojej strony. Dzięki wielkie i widzimy się w następnym odcinku.